Pokój, praca, bezpieczeństwo!
Jak lewica dojdzie do nie dojdzie do władzy, to nic dobrego się w tym kraju nie stanie.
Młodzi ludzie nie mają żadnych praktycznie perspektyw, żeby dostać umowę o pracę i to, to musimy zmienić.
Moje postulaty są takie, żeby przede wszystkim młodzi ludzie mieli dostęp do pracy nie na umowach śmieciowych, tylko z godnym wynagrodzeniem, z prawami pracowniczymi, z ochroną pracowników, żeby to nie było tak, że praca jest nieszanowana w naszym kraju, że ludzie umierają w swoich miejscach pracy, że nie ma dostępu do pracy, a jeżeli jest, to na bardzo złych warunkach.
To jest bardzo patologiczna sytuacja, że człowiekowi bardziej opłaca się pracować na umowę śmieciową albo bez umowy, niż na umowę o pracę, w której podpada się pod kodeks pracy i mamy z tego rodzaju różne, z tego tytułu różne przywileje i różne jakieś benefity. To jest nienormalna sytuacja.
Te ideały się nie zmieniły, po prostu polityka pełnego zatrudnienia i po prostu dostos- dostosowanie płac robotników do ich krańcowego produktu pracy. Myślę, że to są na- najbardziej uniwersalne ideały, których e, każdy lewicowiec, ekonomista przede wszystkim powinien się kierować.
Mamy przede wszystkim znowu czasy, że to pracodawca zarządza pracownikiem. Mamy deficyt miejsc, mamy wielki problem, co chodzi o znalezienie jakiejkolwiek pracy na jakąkolwiek umowę, co dopiero na zwykłą umowę o pracę, a nie tak zwaną śmieciówkę bez prawa do urlopu, do ubezpieczenia zdrowotnego, do w zasadzie jakichkolwiek przywilejów. No na pewno nie jest to sytuacja fajna. No, większość moich znajomych, ja sam pracuję na śmieciówce, jest ciężko.
Nie pytajcie, czy macie prawo walczyć o swoje prawa. Wiem, że przy tych cenach, przy tej drożyźnie będzie w wielu miejscach pracy ludzie będą strajkowali, ludzie będą walczyli o swoje prawa i mają obowiązek to robić, a my o, mamy obowiązek razem z wami stać.
Dzisiaj pensja minimalna nie odpowiada tak naprawdę szalejącej inflacji, szalejącym cenom, nie odpowiada ratom kredytu, jest po prostu nieadekwatna do wkładu, jaką pracownicy wkładają, jeśli chodzi o wytworzenie tej pracy. Ona powinna stanowić minimum europejskie i takie minimum europejskie w mojej ocenie to powinno wynosić co najmniej osiemset, tysiąc euro na rękę, bo tak, bo za mniej się po prostu nie da żyć.
Czyli chciałbyś, żeby na przykład umowę o pracę przejęły pewne elementy umów zlecenie?
Nie, żeby umowy zlecenia i umowy Umowy o dzieło przejęły pewne elementy umowy o pracę.
Czyli jakie dokładnie?
Takie na przykład jak urlop. Oczywiście
Chodzi ci o płatny urlop, tak?
na przykład chodzi mi również o ubezpieczenia różnego rodzaju. O te, które oczywiście są możliwe, biorąc pod uwagę to, jakie zachodzą, ile godzin się pracuje na przykład. I mówię, ja oczekuję od rządzących, dlatego że ja nie jestem wybitnym ekonomistą, ja nie jestem wybitnym prawnikiem, który specjalizuje się w kodeksie pracy. Oczekuję tego, żeby oni tę kwestię rozwiązali jak najkorzystniej dla pracownika.
Chcemy, żeby te hasła, te postulaty lewicy rządzący wzięli sobie bardzo głęboko do serca.
Wszystko to, co powinno być powiedziane na pierwszego maja, zostało powiedziane, a kilka tysięcy ludzi to wysłuchało.